Mogłeś tam znaleźć ognie bengalskie, szkatułki czarodziejskie, marki krajów dawno zaginionych, chińskie odbijanki indygo, kalafonium z Malabaru, jaja owadów egzotycznych, papug, tukanów, żywe salamandry i bazyliszki, korzeń mandragory, norymberskie mechanizmy, homunkulusy w doniczkach, mikroskopy i lunety, a nade wszystko rzadkie i osobliwe książki, stare folianty, pewne przedziwnych rycin i, oszam- i oszałamiających historii.
Dzięki temu, że wykorzystaliśmy no, chyba bardzo dobry moment, piękny wiosenny dzień, dało to możliwości ożywienia takiej przestrzeni dookoła naszej szkoły. Wyszliśmy z budynku, stanęliśmy przed nim, mamy dookoła bardzo piękne tereny, tereny porośnięte trawą, porośnięte kwiatami, w połączeniu z pięknym słonecznym dniem i pięknym tłem, który stanowił nasz, nasz stary zabytkowy budynek. Faktycznie udało się tę przestrzeń zamienić w takie, w takie bardzo, bardzo magiczne miejsce. Ta przestrzeń się ożywiła, wypełniła się ludźmi, wypełniła się głosami, rozmowami, interakcjami między ludźmi i myślę, że to było też bardzo, bardzo wartościowe.
Ważnym elementem przedsięwzięcia jest upcycling, czyli nadanie starym przedmiotom nowego życia.
Pomysł doskonały, poza tym cynamon mi się bardzo dobrze kojarzy, a sklepy jeszcze bardziej. Super pomysł.
Działanie ożywiło przestrzeń, zjednoczyło uczniów i nauczycieli i zaktywizowało społeczność szkolną. Planujemy to powtórzyć w kolejnym roku na większą skalę.